Witam Państwa serdecznie, Piotr Szatkowski, Kryminalna Polska, to jest program Przesłuchanie, a dziś moim i Państwa gościem jest Daniel Gajowiecki. Cześć, Daniel.
Witam Cię, Piotrze, serdecznie, witam Państwa.
Drodzy Państwo, dziś porozmawiamy o tym, jak łatwo wsadzić człowieka za kraty, pomówić, wsadzić za kraty i ten człowiek tam przebywa, nie ma możliwości tak naprawdę obrony. I przykładem takiego człowieka jest właśnie Daniel. Powiedz pokrótce, co cię spotkało, od czego twoje problemy się zaczęły?
No moje problemy zaczęły się od mojego kolegi, który miał problem z pewną dziewczyną. Doszło tam do pobicia. No i chcąc nie chcąc byłem też w to wmanewrowany, gdzie nie dołożyłem ręki do tego, bo nigdy bym sobie nie pozwolił podnieść ręki na kobietę. No i zostaliśmy oskarżeni w dwóch. Znajomy, który to zrobił, oczywiście się nie przyznał do tego. A ona oskarżyła mnie o pobicie i to jako rolę kierowniczą, że niby ja to zleciłem. To było nieprawdą, było fikcją wymyśloną przez tą kobietę.
Mhm. Jak miało wyglądać to pobicie? Bo wy pojechaliście, twój kolega cię poprosił i pojechaliście do tej dziewczyny, tak?
Tak, pojechaliśmy na adres i drzwi się otwarły i od razu doszło do konfrontacji, gdzie ja nie byłem świadomy tego, że dojdzie do jakiegokolwiek pobicia. Bo gdybym był świadomy, to bym tam nie pojechał.
Czyli byłeś tak naprawdę świadkiem tego wszystkiego, tak?
Świadkiem. Świadkiem, który jeszcze interweniował w momencie zajścia, uspokajając tego kolegę, pseudokolegę,
Mhm.
żeby tego nie robił.
O co cię poprosił ten kolega, żebyś pojechał i wyjaśnił tam pewną kwestię, tak? Jaką?
Pojechałem tam tylko do towarzystwa. Na zasadzie, ziomuś pojedzie z mną tam? No dobra, pojadę, tak? Miał tylko z nią porozmawiać. Bo chodziło o zdjęcia, które ona miała jego i szantażowała go tym, że pokaże żonie te zdjęcia. No i to miała być tylko taka sytuacja, żeby usunęła te zdjęcia, a doszło do czegoś innego.
Mhm. Mhm, czyli no, poszło za daleko gdzieś to, tak? Została pobita i zgłosiła się na policję.
Tak. Zgłosiła się po 20 dniach na policję, że została pobita, brutalnie pobita. No i co, przyjechała policja. Po jednego i po drugiego. I ja myślałem, że to się jakoś wyjaśni i tak dalej. No ale to się nie wyjaśniło. Zaraz był areszt.
A dalej to już było no, więzienie, tak?
Powiedz mi, bo zrobiono u ciebie przeszukanie, jak przyjechano i to na ostro, że tak powiem, do ciebie weszli. Dlaczego?
Do mnie przyjechało 15 uzbrojonych policjantów w kominach. Rozwalili całą chatę i szukali broni, bo ta dziewczyna powiedziała, że mamy broń palną. Dlatego też wjechali tak na ostro. Wiadomo, że broni palnej nie znaleźli, no ale miałem jakieś tam narkotyki w domu i to niestety znaleźli.
Czyli za to ci się tak naprawdę wyrok należał, tak?
Za to oczywiście jak najbardziej, no, człowiek, który ma z tym styczność, no to musi się liczyć z tym, że kiedyś może się noga podwinąć, prawda?
Mhm.
I
I tutaj przy okazji czegoś innego podwinęła się również w tym temacie.
tak. Tak.
Zanim przejdziemy dalej do opowieści tej historii, powiedz mi, jak brzmiał wyrok? Ile lat dostałeś?
Łącznie dostałem wyrok 3 lat, 3 miesięcy, z czego 2 lata było za narkotyki. Nie mam nic do tego, ale 15 miesięcy pozostałe było tak naprawdę za frajer. Za to, że za pomówienie, za zwyczajne pomówienie, gdzie były dowody, jest to nagranie zajścia tego pobicia, że ja tak naprawdę pomagałem. Bo gdybym może tam nie był, to mogłoby się skończyć trochę inaczej.
Mhm. Okej, ta dziewczyna po jakimś czasie złożyła do sądu penitencjarnego, jak również u notariusza podpisała taki dokument, że ona pomówiła cię, że nie byłeś sprawcą jednak tego pobicia, że rozmawiacie ze sobą, że pogodziliście się, jesteście na koleżeńskiej stopie. Czy to coś pomogło?
Nie. Nic nie pomogło.
Nie pomogło nic.
W związku z tym, że żaden sąd nie wziął tego pod uwagę, no bo wiadomo, z czym to się wiązało, prawda?
Z tym, żeby się przyznać, że wyrok był.
Ale który sąd się przyzna do tego, że popełnił błąd?
Czyli odsiedziałeś karę do końca.
Odsiedziałem karę do końca, tak.
Mhm.
Na żadne warunkowe zwolnienie nie było szans.
Jakie prokuratura dowody zebrała na to, że ty byłeś sprawcą tego pobicia?
Tak naprawdę żadne, oprócz słów tej dziewczyny.
Czyli one wystarczyły do tego, żeby cię skazać, ale później te same słowa, tylko w drugą stronę, nie wystarczyły do tego, żeby cię wzruszyć to i uniewinnić od tego, tak?
Tak. Oczywiście.
Jaki powód miała ta dziewczyna, żeby ciebie podać jako sprawcę?
Ta dziewczyna w 2020 roku pisała do mnie kiedyś i chciała się spotkać. Ja odmówiłem, bo byłem wtedy w stałym związku. Dlatego olałem tą wiadomość. Zignorowałem.
Wydaje mi się, że to było na zasadzie, aha, dał mi kosza, no to teraz można to wykorzystać, tak.
To mu się odwdzięcza. Mhm.
Później była jeszcze taka kwestia, że po tym pobiciu i tak dalej, wiadomo, od tego pierwszego, od tego sprawcy, który to dokonał, ona nie uzyskałaby żadnych pieniędzy. A ja w związku z tym, że ona do mnie pisała o pieniądze, że mam jej dać pieniądze, to wtedy ona nie pójdzie nic wnieść na policję. A ja byłem święcie przekonany, że nigdy mi nikt nie skaże za coś, czego nie zrobiłem. Ale jednak się myliłem, prawda?
Mhm.
Bo zostałem skazany za coś, czego nie zrobiłem. Gdybym może zapłacił te pieniądze jej, które ona chciała, to może byłoby wszystko okej, może bym nie poszedł do więzienia.
A może by było tak, żeby cię dalej szantażowała i daj więcej pieniędzy, daj więcej pieniędzy, nie?
A może by było tak, że dalej by szantażowała. Tak mogłoby być.
Mhm. Co to jest w ogóle za osoba? Kim jest osoba, która cię pomówiła?
Osoba, która mnie pomówiła, jest to osoba, która jest szeroko znana w Poznaniu z różnego typu afer damsko-męskich. To jest dziewczyna, która szuka wrażeń. Szuka wrażeń, ale też szuka okazji do jakiegoś tam zarobku. Niekoniecznie legalnego, w sensie chodzi mi o jakieś tam wyłudzenia, tak? Spotkać się z żonatym mężczyzną, porobić może parę zdjęć i szantażować go finansowo, prawda?
Mhm. Okej, wróćmy jeszcze do twojego kolegi, do sprawcy tego pobicia.
Mhm.
Jaki on wyrok otrzymał?
Otrzymał wyrok 3 lat i 6 miesięcy.
Czyli sąd ustalił, że jego wina trochę większa niż twoja była, tak?
No tak.
Tam jeszcze z akt wynika, że były jakieś pouszkadzane telefony, że mieliście je uszkodzić. Jak to wyglądało?
Tak, był jeden uszkodzony telefon, który ta dziewczyna, jak żeśmy wychodzili z domu, rzuciła tego sprawcę w plecy. I ten telefon upadł po prostu na ziemię.
Mhm. Ona zeznała, że to któryś z was, nie pamiętam już w aktach który, ale któryś z was zniszczył jej telefon.
Tak. Ja zostałem od tego uniewinniony, od zniszczenia telefonu.
Mhm. Mhm.
Sprawca dostał to jako dodatkowy wyrok.
Jak ty próbowałeś się bronić? Jakie zeznania składałeś w prokuraturze, wyjaśnienia w prokuraturze, co mówiłeś przed sądem?
Z prokuraturą to tak było, że trzykrotnie mnie, że tak powiem, z aresztu śledczego wyciągali i prokurator wprost powiedział mi: panie Gajowiecki, jak pan chce być wolny, to pan będziesz wolny już jutro.
Tylko się przyznaj.
Tylko interesowały ich narkotyki. W głównej mierze interesowały ich narkotyki.
Mhm.
Skąd, po co i dlaczego. Ja nigdy w życiu bym sobie nie pozwolił na spowiedź u pana prokuratora, skąd są narkotyki, bo nie mógłbym sobie spojrzeć w lustro. Na początku 150 gram kokainy, tak, tak.
Tam była ilość 150 gramów, tak? Mhm.
Niby niedużo, niby mało.
Z jednej strony mało, z jednej dużo, tak? No to już działek dealerskich już trochę by z tego zrobili.
To zależy, jak na to patrzeć, prawda?
<laughs>
No wyliczyli, że działka dealerska to jest 0,3 grama.
Mhm.
Tak to wyliczyli, więc to wyszło jakoś, że mógłbym 750 osób uzależnić w jednym momencie. Tak to jest policzone jakoś.
Okej, no właśnie, ale jak zeznawałeś w kwestii tego pobicia? Co ty mówiłeś?
Na początku szedłem zaparte, że tam nie było żadnego pobicia i tak dalej, i tak dalej. Ale po czasie w sądzie zobaczyłem, że sprawca pobicia miał dobry kontakt z Jolantą i pani Jolanta w sądzie zaczęła obciążać mnie bardzo mocno. Że w momencie, kiedy ja powiedziałem: Łukasz, nie bij jej, to on przestał ją bić. I ona wywnioskowała, że ja musiałem być osobą, która kierowała Łukaszem, tak?
Czyli miałeś wpływ na jego czyny, tak?
Miałem wpływ na jego czyny i w związku z tym ona wysnuła teorię, że to ja zleciłem pobicie jej. Gdzie to jest bzdurą, bo ja z tą dziewczyną nie miałem kontaktu, tylko on miał z nią kontakt. To była jego koleżanka, jego kochanka.
Mhm. Czy ktoś Jolantę mógł szantażować, żeby obciążyła ciebie? Jak to wyglądało?
Jolanta różne rzeczy później mówiła. Była taka sytuacja, że mówiła, że ją szantażowali, że dawali jej pieniądze za to, żeby mnie pogrążyć.
Czy miałeś wrogów, z którymi Jolanta miała kontakt?
Tak, miałem takich wrogów.
Podejrzewasz, że któraś z osób mogła kierować jej zachowaniem?
Tam nawet w dokumentach wprost jest powiedziane, kto.
Ta osoba później pokłóciła się z Jolantą, tak?
Tak, tak.
I Jolanta wtedy zmieniła zeznania.
Chodziło o to, że ta osoba też oszukała Jolantę, bo nie zapłaciła tyle pieniędzy, ile powinna zapłacić.
Mhm.
Za to, żeby je pogrążyć.
Czyli jak nie uzyskała takiej korzyści, jaką chciała uzyskać, to wtedy powiedziała prawdę, tak? Powiedziała prawdę.
Powiedziała prawdę, tak.
Bo oczyściła ciebie z zarzutów, ale utrzymała zarzuty co do twojego kolegi, tak?
No tak.
Czyli ta druga jej wersja, kiedy już odsiadywałeś wyrok, to była prawdziwa.
Tak.
Jak w ogóle w zakładzie karnym patrzono na twój wyrok?
Mówisz o współwięźniach?
Tak.
Dużo osób znałem. Także dużo, dużo osób wiedziało, że to jest nieprawda, że ja tego nie zrobiłem. Ale też jest kilka osób, które gdzieś tam patrzyły krzywo na to, prawda? No bo jednak pobicie kobiety, zawsze jest taka zasada. Nie tykamy dzieci, nie tykamy kobiet, nie tykamy zwierząt, prawda? A no tutaj jednak była kobieta. Nieważne jaka ona by była, czy była taka, czy owaka, ale to jest jednak kobieta, prawda? I nikt nie powinien podnieść na nią ręki. Choćby nieważne, co zrobiła.
Daniel, osoba, która cię pomówiła w czasie, gdy ty odbywałeś karę, wrzucała jakieś filmiki na swój profil facebookowy. Co to były za filmiki?
To były filmiki, które nagrywała wspólnie ze swoim kolegą.
Baryłą, ale nie mylmy z Baryłą, który odbywa karę w Gębarzewie, prawda? Dożywocie. To jest w ogóle inna historia.
Też z Poznania, ale inna osoba.
Tak, to jest inna osoba. Tamten Baryła jest co innego, a ten Baryła to jest coś innego. I ona zaczęła spotykać się z tym Baryłą. I wspólnie nagrywali filmiki na mój temat. Typu Gajor, zgwałciłeś dupę, coś tam, coś tam. Czyli de facto, no, ja byłem w więzieniu, oni dalej mi rąbali tą dupę, próbując mnie gdzieś tam skrzywdzić. Nie? No wiadomo, to było wtedy pobicie, a tu już doszło zarzuty gwałtu. I wspólnie z Baryłą nachodzili mój lokal, na mojego tatę nachodzili. Później Baryła jakieś tam pieniądze próbował wyciągnąć jeszcze. To była taka dość dziwna historia, bo te filmiki, które nagrywała Jolanta, były dość brutalne. Na jednym z filmików Jolanta przypalała tego Baryłę papierosem i mówiła na tym filmiku: Gajor, jak wyjdziesz, tak będę cię przypalała, prawda?
Mhm.
No, wyszedłem z więzienia, jakoś nie jestem przypalany, nic się nie dzieje z moją osobą, ale z kolei Baryła, który nagrywał te filmiki z nią, też ją brutalnie pobił, gdzie w naszym filmiku z Piotrem Hoffmannem, który nagrywaliśmy, jest ta scena i jest też akt oskarżenia wobec Baryły, gdzie tutaj też doszło do brutalnego pobicia, gdzie miała szczękę połamaną, płytki metalowe, tytanowe, cuda nie widy. Widać zresztą, jak wygląda jej buzia na naszym filmie. Tutaj chłop dostaje dozór. Chłop dostaje dozór policyjny i to wszystko.
Jak wyszedłeś z zakładu karnego, bo dość niedawno wyszedłeś, spotkałeś się z Jolantą?
Nie, osobiście się nie spotkałem.
Mhm. A miałeś z nią jakiś kontakt?
Tak, telefoniczny. Bo dzwoniła, przepraszała.
I... Mhm. Jolanta wprost w tym dokumencie, który wysłała również do sądu penitencjarnego, napisała, że jest świadoma odpowiedzialności karnej za fałszywe zeznania.
Karny.
Czy ona poniosła jakąś karę za te fałszywe zeznania?
Nie, i raczej nie poniesie, gdyż nie mam czasu na to, żeby tam walczyć, po sądach się włóczyć. Po prostu chciałbym sobie normalnie żyć z dala od wymiaru sprawiedliwości.
Jak wpłynęło to na twoje życie całe, to zdarzenie, ta izolacja od społeczeństwa? No bo prowadziłeś wcześniej biznesy, tak? Między innymi restaurację w Poznaniu, czy klub, jak to nazwać. Jak to się zmieniło po tym, jak poszedłeś do zakładu karnego, czy aresztu najpierw?
No w czasie więzienia, w czasie pobytu w więzieniu pozbyłem się restauracji, no bo jak mi nie było, to też nie mogłem tym zarządzać. Więc to są dodatkowe koszty, które poniosłem. Gdzieś tam się partnerka moja odwróciła.
No i ten utracony czas z rodziną, prawda? Mam syna w tym momencie 16-letniego, gdzie te 3 lata, które byłem w więzieniu, mogłem być przy nim, prawda?
Mhm.
A jednak nie byłem.
Mhm.
Mam też rodziców, którzy też są wiekowi. Mogłem być z nimi te 3 lata, a też mnie nie było, prawda?
Jak teraz z perspektywy patrzysz na to wszystko, na to całe pomówienie, na te śledztwo, na proces? Mogłeś coś zmienić, żeby prawda wcześniej wyszła na jaw, żebyś nie musiał iść do zakładu karnego?
Tak jak już Piotrek wspomniałem, w prokuraturze miałem różne propozycje, które prokurator składał. Mówił: panie Danielu, panie Gajowiecki, pan jutro będziesz w domu. Pan tylko powiedz, skąd jest kokaina, skąd są te narkotyki i pan idziesz do domu, robimy panu małą kaucję i pan idziesz do domu.
Mhm.
Ale tak jak powiedziałem, ja bym w lustro sobie nie spojrzał, gdybym cokolwiek powiedział. To była moja sprawa, moje narkotyki, w związku z tym nie mógłbym kogoś oskarżyć, powiedzieć, bo czułbym się z tym źle, prawda?
Mhm. Ty zeznałeś, że to były po prostu na twój użytek, na twój własny użytek.
Tak, na mój własny użytek, tak.
Mhm. Jak pamiętasz samo zatrzymanie? Jak policjanci w stosunku do ciebie się odnosili?
Policjanci byli dość brutalni, z racji tego, że czyn był jaki był i opis tej dziewczyny, jak do tego doszło, w związku z tym było dość brutalnie, tak. 4 godziny leżałem na ziemi w przeciągu nago.
Mhm. Mhm.
No ale wiadomo, no, ja nie chcę też ich winić za to, że było takie zatrzymanie, jak dokument
No tak, bo to jednak z kwitów wynikało, że zatrzymają groźnego bandytę, który może posiadać broń, tak?
i tu wynikało, dokładnie, dokładnie, tak. Oni przyjechali tak naprawdę po broń.
Mhm.
W związku z tym oni musieli użyć swojej całej siły,
Żebyś ty nie mógł użyć tej broni przeciwko nim.
żebym nie mógł użyć, tak, tak, dokładnie.
Mhm. Okej, co teraz robi ta Jolanta?
Jolanta obecnie przebywa w Anglii.
Mhm. Tam pomówiła kogoś również chyba, co?
No, dotarły do mnie takie informacje, że został pomówiony jeden człowiek o gwałt i obecnie został zatrzymany, ale udało się wyjść i ma dozór policyjny.
Mhm. Polak, który mieszka od kilkunastu.
Polak, od 16 lat mieszka w Anglii po prostu.
Mhm. Jednym z dowodów, który chce mecenas tego chłopaka wykorzystać, jest film zrobiony przez Piotrka Hoffmana. Drodzy Państwo, link do tego filmu macie w pierwszym komentarzu, gdzie jest przedstawiona też Twoja historia i to, jak się na Twój temat wypowiada Jolanta między innymi, tak?
Tak.
I ten materiał, to, że ona później odwołała te swoje zeznanie, co de facto i tak nic nie dało w Twojej sprawie, będą wykorzystane.
W angielskim wymiarze sprawiedliwości.
Mhm. Czy przez tą Twoją sprawę zmieniłeś punkt patrzenia na wymiar sprawiedliwości?
Kiedyś myślałem, że po prostu nie można wsadzić człowieka za darmo do więzienia.
Ale będąc w więzieniu, poznając różnych ludzi, czytając różne dokumenty ze sprawy, to jednak można. Można, no bo człowiek jest tam tylko numerem, za którego areszt, więzienie pobiera pieniądze. I tak to działa. Tam w więzieniu nie jesteś człowiekiem, tylko jesteś numerem, za którego się pobiera pieniądze, czy jak przedmiot.
Ja kiedyś słyszałem takie stwierdzenie, że więzienie to jest fabryka recydywistów. Podpisał się byś pod tym?
Moim zdaniem tak, bo w polskim wymiarze sprawiedliwości nie ma czegoś takiego jak resocjalizacja. Nie ma. To jest bójda, to jest... Czegoś takiego w ogóle nie ma. To jest brednia. Tam ludzie siedzą i tylko kombinują, co będą robić, jak wyjdą na wolności. Tam jest tylko łapanie kontaktów, myślenie różnych, na czym można zarobić, co można tam ukraść, sprzedać i tak dalej.
Dobra, czyli postrzegasz właśnie ten zakład karny, pobyt tam jako taką wylęgarnię osób, które za chwilę tam wrócą, tak? Odbędą swoją karę i wrócą tam ponownie.
Dokładnie.
No ty mi powiedziałeś, że nie chcesz tam wracać.
No nie, nie zamierzam.
Mhm. Czyli co, pełen legal teraz?
Tak.
Pełen legal. Czym się obecnie zajmujesz?
Obecnie prowadzę bar.
No, zareklamuj. Proszę.
Ach, bar na ulicy Wrocławskiej.
<laughs> Bar na ulicy Wrocławskiej.
<laughs> My fucking bar.
My fucking bar na ulicy Wrocławskiej, jak, drodzy Państwo, w Poznaniu. Jak będziecie, to zapraszamy tam. Parę słów, takiej na koniec, które byś chciał Jolancie i osobom, które pomawiają, przekazać.
Co chciałem powiedzieć? Chciałem przede wszystkim podziękować też, że późno, bo późno, ale zreflektowała się, że popełniła błąd, że wsadziła niewinnego człowieka do więzienia.
Mhm. Jednak no, wymiar sprawiedliwości nie dostrzegł tego.
W wymiarze sprawiedliwości jest tępy.
Drodzy Państwo, takich historii jak Daniela jest wiele i jak chcecie zobaczyć, jak ta historia od początku do końca ze szczegółami wyglądała, to zapraszam do filmu Piotrka Hoffmana, który jest w pierwszym komentarzu. A Daniel, ja Tobie bardzo dziękuję za rozmowę, no i życzę tego legalu już i wszelkiej pomyślności.
Ja Tobie, Piotrek, również dziękuję.